Cześć! Dzisiejszy film będzie o urządzeniu Split Ender Pro dwa. Jest to urządzenie, które ma na celu podcinać końcówki rozdwojone na długościach włosów. Czyli to urządzenie tak jakby nie ścina włosów z długości, tylko ma ścinać jedynie te tutaj rozdwojone, czasami widoczne jako takie właśnie białe kropki na długościach. Wiecie, o co chodzi. Czy to urządzenie rzeczywiście tak działa, czy rzeczywiście ścina tylko te rozdwojone końce, czy nie ścina z długości? O tym powiem w dalszej części filmu.
Jeśli zastanawiacie się, czym różni się Split Ender Pro dwa od Split Endera Pro, to różnica jest taka, że Split Ender Pro może strzyc na trzy lub sześć milimetrów, a Split Ender Pro dwa strzyże tylko na jedną długość, czyli sześć milimetrów. W opakowaniu znajduje się instrukcja obsługi, informacja o tym, aby naładować urządzenie do końca, maksymalnie przed pierwszym użyciem, ładowarka, etui i szczoteczka do czyszczenia. Tak z bliska wygląda Split Ender. Tutaj jest pojemniczek na włosy, z tyłu pod spodem jest blokada i to urządzenie też sprawdzi się dla osób również leworęcznych, bo ma takie przełączniki, można strzyc w jedną stronę i w drugą stronę.
Jeszcze tutaj widzicie, tak wyglądają ostrza w środku. Czy jest to urządzenie inteligentne? No nie do końca, to jest po prostu maszynka. To nie jest tak, że Split Ender wyłapie Wam tylko te rozdwojone i zniszczone końcówki, a reszty nie będzie ścinał. Nie, Split Ender ścina po prostu wszystkie końcówki, które tutaj są, yy, które bardziej odstają i on je wtedy ścina na sześć milimetrów.
Ogólnie bardzo łatwo się go używa. Po prostu przykłada się do włosów i tak przeciąga się powoli, takie wąskie, małe, niezbyt szerokie pasma. Przeciąga się tak powoli w dół. Jedynie na końcówce lepiej nie trzymać za długo, bo może powstać takie właśnie odcięcie nieciekawe. To, co jest troszeczkę takie straszne, to dźwięk Split Endera. Po prostu on brzmi jak maszynka i przyłożenie go u góry <laughs> powoduje takie wrażenie, że mamy wrażenie, że sobie całe pasmo utniemy, ale spokojnie. <laughs> On nie ucina w taki sposób. On podcina rzeczywiście tylko te odstające końcówki. Jak widzicie, troszkę mi tych włosów ścięło, a to nie jest pierwsze strzyżenie i to nie jest też po wszystkich moich włosach, bo do filmu przyciągnęłam split enderem tylko jakąś część swoich włosów, żeby też znowu kolejny raz za dużo nie ścinać. No i czy znajdują się tutaj tylko te rozdwojone? Nie, bo możemy tutaj znaleźć i rozdwojone, i zdrowe końcóweczki też się tutaj znajdują.
Biorąc pod uwagę, że ogólnie zalecenia są takie, żeby przeciągać po jednym paśmie trzy razy, no to po przeciągnięciu trzykrotnym, no to ścinamy z włosów tak jakby aż dwa centymetry. To jest całkiem sporo włosów. Dlatego ja nie jestem za bardzo za tym. Myślę, że lepiej brać cieńsze pasmo i po prostu przeciągnąć raz, jeżeli rzeczywiście nie chcemy ścinać włosów z długości. Bo ja pierwszy raz jak używałam tego urządzenia, to tak wiadomo, fajnie, nowe urządzenie, wypróbuję sobie i przeciągałam tak na szybko, trochę grubsze warstwy i trzymałam troszkę dłużej na końcówce, no bo przecież tutaj na końcach te włosy są takie najstarsze, najbardziej zniszczone. Chciałam, no chciałam najwięcej tutaj z tych ściąć i okazało się, że jak się parę razy już przeciągnie po końcówce, no to za każdym razem ten split ender ścina jednak te włosy z długości. I tak trochę sobie z długości te włosy ścięłam. Nie byłam zadowolona z tego efektu. Włosy takie były na końcówce poszarpane. Było potrzebne później normalne takie zwykłe strzyżenie nożyczkami i tak. Więc to nie jest tak, że to urządzenie jest w stu procentach bezpieczne i że nie można sobie nim zrobić krzywdy. Jeżeli nie stosuje się go zgodnie z instrukcją, no to może być średnio, no i nie można, przy, nie można przytrzymywać go za długo na końcówce. No bo po prostu jak trzyma się go na końcówce, no to tak automatycznie tutaj najwięcej jest tych końcówek takich odstających i wtedy on po prostu tak przycina za mocno. Jak oglądałam filmy o split enderze innych osób, no to też widziałam, że jak się kończy gdzieś tutaj pasmo cieniowane i za długo się przytrzyma na tej końcówce, no to on po prostu tak ucina.
The floor and press the button. The green light will turn on, letting you know that the unit is activated and ready to go. And let's do it.
Można sobie nim zepsuć fryzurę.
Whoa. Whoa. Okay, do you guys see the hair? I do think it <laughs> hacked off a little right here. <laughs> Did I just
Tak podsumowując, split ender jest fajny wtedy, kiedy rzeczywiście mamy dużo zniszczonych końcówek i te końcówki znajdują się tak mniej więcej sześć milimetrów od końcówki, maksymalnie do dwóch centymetrów, bo jeżeli trzy razy przeciągniemy tak jak zgodnie z zaleceniami, no to wtedy zetniemy dwa centymetry. No to do dwóch centymetrów zetnie zniszczone końcówki. Natomiast tak jak ja, gdzieniegdzie widziałam, że mam, jak jest długość włosa, no to czasami mam zniszczony włos, taką białą kropkę cztery centymetry albo sześć centymetrów od długości, no to split ender tych włosów nie podetnie, więc musicie się przyjrzeć swoim włosom, czy macie włosy zniszczone przy końcówce, czy bardziej, mm, mówię oczywiście tutaj, przy końcówkach, czy bardziej one są zniszczone gdzieś tam dalej w długości włosa. Ciężko mi to wytłumaczyć, ale na pewno wiecie, o co chodzi. Jeżeli macie dużo końcówek, dużo włosów kończących się gdzieś tutaj, ale nie są one zniszczone, tylko po prostu codziennie jakaś ilość włosów nam wypada i codziennie rosną nowe włosy, więc mamy dużo różnych włosów na różnych długościach, Jeżeli będziemy podcinać split enderem wszystkie te włosy, wszystkie te zdrowe włosy, to efekt może być odwrotny od zamierzonego, bo podcięta taka końcówka jest bardziej widoczna. Jak one sobie rosną, to one na końcówce robią się cieńsze i to jest dobry efekt, bo one się wtedy tak wtapiają w całość. A jak się je podetnie, no to stają się grubsze i mogą być wręcz odwrotnie bardziej widoczne. Więc to ma tylko sens jedynie do zniszczonych końcówek. Trzeba mieć dużo zniszczonych końcówek, żeby był sens używania split endera.
To, co jest fajne i co jest rzeczywiście zauważalne, to to, że teraz y, ciężko mi znaleźć takie białe końcówki na długościach, a wcześniej nawet na blondzie widziałam ich sporo, bo rozjaśniałam włosy i tych końcóweczek takich, no, no było to zauważalne i włosy były takie bardziej szorstkie. A teraz zauważalnie czuję, że te włosy są gładsze i no tak znaleźć te rozdwojone to już ciężko. Jedynie właśnie znajduję te gdzieś tam dalej w głąb długości włosa, tam gdzie po prostu split ender nie sięga, więc no widzę, że to działa.
Na pewno nie traktowałabym split endera jako coś takiego, że okej, dobra, używam split endera, więc już nie strzygę włosów. Myślę, że tutaj te końcówki to i tak trzeba podciąć zwykłymi nożyczkami, normalnie nożyczkami, bo jak właśnie tak jak wcześniej Wam mówiłam, przyciągamy split enderem do samej końcówki, no to split ender nie dość, że ścina sporo, ścina z długości i później, żeby to wyrównać, to jest jeszcze więcej zachodu. E, jeszcze więcej <laughs> można ściąć z tej długości, w sensie, że się traci z długości jeszcze bardziej, bo są postrzępione tak niefajnie, e, więc e, uważam, że split ender ok tutaj na długościach, na końcówkach nie przytrzymywać zbyt długo, a i tak końce, i tak nożyczkami trzeba podcinać, bo split ender po prostu nie jest w stanie tego wykonać. Dlatego my w salonie split ender razem z hair dustingiem mamy połączone razem ze sobą jako dodatek do strzyżenia, ale to nie jest coś, co zastąpi normalne strzyżenie. To już wszystko, o czym chciałam Wam powiedzieć w dzisiejszym filmie o split enderze. Jeśli podobał Wam się ten film, chcecie więcej tego typu filmów, to dajcie łapki w górę. Jeśli coś Wam się w tym filmie nie podobało, to jeśli zostawiacie łapkę w dół, napiszcie dlaczego. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!